It's a me, Moskit. Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym tego typu materiale, bardzo luźnym, bardzo na spontanie, bardzo na żywo. Nie wiem, czemu pod poprzednim było trochę hejtu, nie do końca tego rozumiem, może dlatego, że jestem taki, jaki jestem, no na to nic nie poradzę, naprawdę. Może nad głosem, nad dykcją mogę popracować, no ale nad tym wyglądem już nie, no co, co najwyżej mógłbym się ogolić, ale czy tak naprawdę patrzycie na mnie, czy jestem piękny, czy brzydki? Ech, dobra, ale ja tak naprawdę nie o... Przepraszam, oj, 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 coś walnąłem. Ale ja tak naprawdę nie o tym. Dzisiaj pół dnia, no pół dnia to przesadziłem, ale z ćwierć dnia spędziłem na poszukiwaniu konsoli w Szczecinie, gdzie mógłbym ją w miarę tanio kupić, gdzie mógłbym w miarę tanio kupić PlayStation trzy. Kupiłem, nie do końca tanio, ale w najtańszym możliwym praktycznie miejscu, więc mam w końcu Playaka trójkę, musiałem troszeczkę się namęczyć z tym, ale jest, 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 więc dzisiaj o godzinie dwudziestej zero zero mam nadzieję, że równiutko ruszymy z Saints Row cztery właśnie w wersji na PlayStation trzy. Innej wersji nie mam, więc z tej wersji będziemy grać. Znaczy nie jest to źle oczywiście, tylko mówię, no, no może lepiej byłoby z peceta, bo wtedy można byłoby zrobić stream Full H D i tego typu sprawy, no ale nie można mieć wszystkiego. I dzisiaj nie zrobimy tego na GameCredsach, z tego względu, że chciałbym nie tyle wrócić na Twitcha tak na stałe, co po prostu tam bardzo fajnie się zapisuje wszystko w archiwum i nic mi się nie, nie zgubi, bo jak, na, jak to nagrywam na dysk, to czasami potrafi się zgubić bądź dziwnie obciąć, przeciąć, coś dziwnego z tym się zdarzyć, więc ogólnie to wszystko będzie na Twitchu i później prawdopodobnie trafi na tubę. I chciałem to zrobić tylko i wyłącznie na Twitchu, więc będę mógł uruchomić stream z dość wysoką jakością kompresji. A to znaczy, to oznacza dla was wysoką jakość. Taki jest plan, żeby była jak praktycznie najwyższa jakość, więc będzie też dość wysoki bitrate, więc na to też się musicie przygotować. Więc dzisiaj, tak jakby nie patrzeć, zapraszam was o godzinie dwudziestej zero zero na stream Saints Row cztery, gdzie będziemy sobie go przy-, tę grę przechodzić. W sumie na weekend sobie można zaplanować jako tako przechodzenie tej gry razem z wami. To nie byłby zły pomysł. Jeszcze pożyjemy, zobaczymy. No i chciałbym, jak mówiłem, ją skończyć. Skończyć, skończyć, skończyć. Choć raz, choć raz jedną rzecz. Muszę się postarać, aby być gotowym na premierę G T A pięć. Tak, ale wpierw Saints Row cztery. dwudziesta zero zero Twitch T V slash Moskitgp. Więc do zobaczenia, do zahajsowienia, trzymajcie się i pa pa.